Witam, nazywam się Sandra Ludwiczak i opowiem Państwu pokrótce o zabytkach, które zwiedzimy na wycieczce do Paryża, która odbędzie się 25 do 30 lipca 2014 roku. Głównymi zabytkami, które zwiedzimy, będą Muzeum Figur Woskowych Grevin, Louvre, Wieża Eiffla, Pola Elizejskie i Łuk Triumfalny, Wersal, Pałac i Ogrody, cmentarz Père Lachaise, Muzeum Impresjonistów Gare d'Orsay, Montmartre i Moulin Rouge oraz Katedra Notre Dame. Pierwszy zabytek, który odwiedzimy, będzie to Muzeum Figur Woskowych Grevin. Jest to muzeum, które znajduje się w dziewiątej dzielnicy Paryża i jest interesujące dla dorosłych, tak samo jak i dla dzieci. Można tutaj spotkać znane postacie ze świata filmu, np. George Clooney oraz Marilyn Monroe, tak jak i ze świata muzyki Celine Dion czy Michael Jackson. Osoby zainteresowane polityką również znajdą coś dla siebie, ponieważ są tam takie postacie jak Barack Obama czy Albert Einstein. Kolejnym zabytkiem, który zwiedzimy, jest Louvre, dawny Pałac Królewski, który powstał w 1793 roku. Muzeum jest jednym z najstarszych, a zarazem jednym z najbardziej rozpoznawalnych muzeów świata. Świadczy o tym liczba zwiedzających. W 2006 roku Louvre odwiedziło ponad 8 milionów turystów. Liczba wszystkich zgromadzonych eksponatów sięga 380 tysięcy, jednak tylko 35 tysięcy z nich zostało udostępnionym turystom. Są to głównie pochodzące z okresu od starożytności do XIX wieku obrazy, rysunki, rzeźby, mumie oraz naczynia. Wieża Eiffla jest to symbol Paryża i Francji. Jest magnesem, który od początku swojego istnienia przyciągnął do siebie blisko 230 milionów turystów z całego świata. Wysokość wieży wynosi 300,5 metra. Wraz z anteną wieża osiąga 324 metry. Wieżę z okazji Wystawy Światowej zaprojektował Gustave Eiffel. Budowa rozpoczęła się w 1887 roku, natomiast zakończyła 2 lata później, 31 marca 1889 roku. Podczas budowy zużyto ponad 7000 ton stali i 2,5 miliona nitów. Pola Elizejskie i Łuk Triumfalny. Avenue des Champs-Élysées, potocznie nazywana Les Champs-Élysées, reprezentacyjna aleja Paryża, łącząca Plac Zgody z placem Charles de Gaulle'a. Łuk Triumfalny jest ważnym elementem architektury Paryża. Stanowi on zakończenie perspektywy Pól Elizejskich. Łuk został zbudowany dla uczczenia tych, którzy walczyli i polegli za Francję w czasie wojen rewolucji francuskiej i wojen napoleońskich.
Wersal. Jest to miejscowość i gmina we Francji. Budowę Wersalu rozpoczęto w 1668 roku. Znajduje się pod Paryżem i słynie z zespołu pałacowego, miejsca rezydencji królów francuskich od 1682 roku. Piękne są ogrody. Cmentarz Père Lachaise. Jest to największy i najsławniejszy cmentarz paryski, który został założony w 1804 roku w ogrodach przylegających do willi Montlous, podarowanej przez Ludwika XIV swojemu spowiednikowi Père Lachaise, francuskiemu jezuicie. Na tym cmentarzu stoi grobowiec Fryderyka Chopina, co jest dość istotne dla nas Polaków. Muzeum Impresjonistów Gare d'Orsay. Jest to muzeum w Paryżu, które jest położone w lewym boku Sekwany. Zbiory zawierają głównie sztukę francuską z lat 1848 do 1918 i znajduje się tam m.in. malarstwo, rzeźba, fotografia czy meble. Dzieła te są młodsze od tych, które są prezentowane w Luwrze. Rocznie muzeum odwiedza około 4 miliony zwiedzających. Moulin Rouge. Tradycyjny kabaret, który został otwarty w 1889 roku przez Josepha Ollera, właściciela paryskiej Olimpii. Kabaret położony jest w dzielnicy Czerwonych Latarni, niedaleko Montmartre w Paryżu. Znany jest z wielkiej czerwonej limitacji młyna na dachu. Piękne występy tam są. Ostatnim zabytkiem, który zwiedzimy, jest to katedra Notre Dame. Jest to gotycka katedra w Paryżu, jedna z najbardziej znanych katedr na świecie. Między innymi dzięki powieści Dzwonnik z Notre Dame francuskiego pisarza Victora Hugo. Myślę, że Dzwonnik z Notre Dame każde dziecko pamięta. Jej nazwa tłumaczy się jako Nasza Pani i odnosi się do Matki Boskiej. Wzniesiono ją na wyspie na Sekwanie zwanej Ile de la Cité, na śladach po dwóch kościołach powstałych jeszcze w IX wieku. Jej budowa trwała ponad 180 lat. Na tym się kończy nasza wycieczka. Dziękuję Państwu za uwagę. A tutaj natomiast jeszcze pozwoliłam sobie wstawić strony, z których korzystałam, aby poinformować Państwa o zabytkach. Dziękuję, do widzenia.